Dzień dobry i witajcie w 10. części. I lecimy na lewo. Gdzie jest od cholery rycerzy. Kuźwa, 3, 4, 5. Ej, nawet nie chcę liczyć, pierdziela.
I think I know what's coming.
No co ty? Nie tylko ty. Boże, przynajmniej dali tych amunicji. Znaczy tych granatów i shotgunów. O, już mi się to nie podoba, naprawdę. Wezmę to, oni ożyją. Co to w ogóle jest? No, to jest złota butelka. Gdzie co? Sobie jednego flesza wezmę do tego, do skrótu. A nie, mam w skrócie go. Dobra. Żeby też drzwi się tylko nie zamknęło, ale na bank się zamknął, nie? Wiedziałem, kuźwa, wiedziałem, nie? Dałem dupy z tym fleszem. Dałem dupy jak nic. Najpierw powinienem ich, kurczę, ten poruszyć, że tak powiem. Kurde, chciałem się ożywić, znaczy uzdrowić. Nie zdążyłem, dobra. Już wiemy, co robić. Najpierw stąd ich, znaczy strzelamy w nich, aż się ten wyłoni z nich ta Las Plagas cała. Las Plagas, a potem walimy w tego flesza. Tak? Tak.
Thought so.
Masz. Co, dwa kolejne ożyją? Nie. Tak! Fuck. Ja pierdzielę. Chodź tu, mendo. Ja pierdzielę. Dupę se to wsadź.
Ty, jakiego trzeba mieć cela, żeby cały czas celować w to, nie? W kratę. Kuźwa, kolejne, wiedziałem. Fuck! Kurde, mi za życie starczy, nie? No king! Ej, no bez jaj! Ja pierdzielę. No jebnej z shotguna normalnie. Ja pierdzielę, co tu się kuźwa dzieje, nie? O, skarb. Aleksandra Deadite. Uff. Ty jeszcze jedna jest. Nie no, super, nie? Co tu się właśnie stało? I nie mam naboi. Znaczy mam, ale bardzo mało. Ja pierdzielę. Ale dostałem 3 spinele. Zawsze coś. Stary. Dobra, co mam to zrobić? Chcę ten skarb zdobyć, odzyskać. Dobra, tu mamy skarb. Oh, chessboard, jej, pogramy w szachy. Dobra, ale to później. Z merchantem pogramy w szachy. Wypuśćcie mnie stąd, błagam was, wypuśćcie mnie stąd. O, dobra. Co w ogóle mi zostało? Jedna leczałka, super. A miałem chyba kuźwa z 4. Pierdzielenie. Dobra, nieważne.
Wszystko pozabierałem? Chyba tak. Co to jest? Dobra, nieważne, pierdzielę to. Otwieraj te drzwi. Ależ była impreza.
All right, one ingredient left.
Jak?
Gun rhymes with fun for a reason, stranger.
Jest.
<laughs>
Spadaj, nie mam na to siły. Blue Medallions. Uff, wiecie co? Chyba będę tutaj kończył teraz. Ile pierdzielenia było tam.
Welcome, stranger. Got a selection of good things on sale, stranger.
Co mogę ci sprzedać? Raz, dwa, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. 40 tysięcy.
Your valuables won't do you much good in grey.
48, 50. O! Do tego możemy co nieco powkładać.
Oi, oi!
Czekaj, zaraz wrócę spokojnie. Inlay Gemstones. Jeden. Czekaj, ile było na początku? 11 tysięcy, dobra. 17. 28, a tutaj walnę dwa niebieskie. 39. 44, a jeden taki, jeden taki. 59. A, bo czterokolorowy bonus. 60 tysięcy, a na początku było 11. Wow, bierzemy. <laughs> 59, 60. Starczy mi na tego miśka, na tego czanta.
Better buy something. Welcome. What can I interest?
I mam jeszcze 10 spinelów przecież. O proszę.
What's that? How have we procured these curiosities? <laughs> You don't want to know, mate.
To 3. Wiecie co? Weźmiemy jeden kluczyk mały. I jeden skarb. Tak jest. To.
Oh, I knew you'd choose that one. <laughs>
I gdzie jest ten skarb? A tutaj. Ten czy ten? Weźmiemy droższy. Dobra.
You can't go wrong with that. Will that do now?
Splendid Bangle jeszcze mamy. Kurde, dwa kwadratowe. A nie mam żadnych.
Go and call welcome.
A nie mogę kupić już chyba, mam za mało. Nie. Kurde, szkoda. No dobra, nieważne. Czyli tak, to, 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 to i to i to, 50 tysięcy.
Ruby's all rubbish. It makes no difference. The price, that's our choice to make.
Albo po prostu sprzedam to i kupię miśka. Ile on kosztował? 70 tysięcy.
Why not try your hand at a new gun?
A to minus jeden gunpowder used when crafting. A, myślałem, że wszystko będzie kosztowało jeden. A, to teraz nie wiem, czy mi się opłaca. Wiecie co? Najpierw zasejwuję.
Well, suit yourself, stranger.
Kurde, teraz to mam dylemat.
Welcome, stranger.
Bo chciałem jeszcze stuningować sobie pistolet chociażby.
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend.
Kurde, teraz nie wiem, czy tego miśka brać, czy nie. Dużo, 70 tysięcy.
Valuables won't do you much good in the grave.
Cholera. Dobra, wiecie co?
Next.
Pomyślę, nie nagrywając, bo tylko szkoda czasu. Czas tylko niepotrzebnie tracę. Dziękuję bardzo za oglądanie części 10, 9? Kurde, nie pamiętam, która to część była. Kurde, nie pamiętam, ale chyba dziewiąta. Dobra, powiedzmy, że dziewiąta. Dziękuję bardzo za oglądanie części dziewiątej i w dziesiątej lecimy dalej. Dziękuję jeszcze raz i na razie.